Ale jakie są korzyści zdrowotne? Nie? Dlaczego w ogóle powinniśmy dbać o ten proces autofagii? Jednak z tych badań, które przeprowadziliśmy do tej pory, dowiedzieliśmy się, że autofagia kontroluje, kontroluje zapalenie. Nie? Czyli kontroluje zapalenie. To jest bardzo istotne. Pamiętacie, jeżeli słuchacie mnie regularnie, to doskonale wiecie, że początkiem każdej choroby i każdej dysfunkcji jest stan zapalny, więc autofagia kontroluje zapal- zapalenie. Drugie, spowalnia proces starzenia się, na tym na pewno tutaj kobietom zależy, broni przed chorobami neurodegeneracyjnymi, walczy z infekcjami, wzmaga odporność i wydłuża życie komórek, podnosząc, podnosząc ich zdolności metaboliczne. Czyli jeżeli coś na poziomie metabolicznym jest zdrowe, to będzie zdrowe ogólnie. Zdrowie metabol- metaboliczne oznacza, że jesteśmy zdrowi na każdej pra- praktycznie płaszczyźnie. Warto o ten proces autofagii w swoim organizmie zadbać.